Siema, jestem Jarek i poprowadzę dla Was Flash, skrót newsów, ciekawostek i plotek ze świata horroru z ostatniego tygodnia. Zapraszam.
Fresh meat.
W tym tygodniu żegnamy kolejnego filmowca.
W poprzedni weekend w wieku 77 lat zmarł Larry Cohen. Tworzył takie filmy jak It's Alive, The Stuff czy Return to Salem's Lot. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o jego życiu i twórczości, polecamy dokument King Cohen: The Wild World of Filmmaker, Larry Cohen.
Pojawiły się informacje o zmianach w Candymanie.
W poprzednich odcinkach donosiliśmy, że w roli nowego Candymana pojawi się Yahya Abdul-Mateen II. Reżyserka produkcji Nia DaCosta neguje jednak tą informację. Zgodnie z jej słowami: nie mogę powiedzieć, co się dzieje w filmie, ponieważ chcemy, aby była to niespodzianka, ale on nie zastępuje Tony'ego Todda. Możliwe, że Abdul zagra całkiem nową postać, która stanie się Candymanem, ale nie będzie Danielem Robitaille.
Czarownice pod skrzydłami Blumhouse.
Scenariuszem i reżyserią remake'u The Craft będzie Zoe Lister-Jones. Dla przypomnienia, oryginał z 96 roku opowiada o nastolatce, która odkrywa, że pochodzi z rodu czarownic i wraz z grupą koleżanek nabywa magiczne zdolności.
Supernaturals znika z ekranów.
Jak ogłosili aktorzy grający główne role, 15. sezon będzie ostatnim. Serial zadebiutował w 2005 roku i miał swoje wzloty i upadki. Potrafił rozśmieszyć, ale i przestraszyć. Na ekranie pojawiły się duchy, potwory, demony, wilkołaki i wiele innych koszmarów.
Aktualnie jest to najdłuższy serial w klimacie horroru emitowany w telewizji. Ilana Glazer w nowym horrorze.
False Positive zagrają również Pierce Brosnan i Justin Theroux. Mówi się jedynie, że produkcja to współczesne podejście do dziecka Rosemary. Inne informacje na temat fabuły nie są znane.
Na stanowisku reżysera zasiądzie John Lee. Horror komedia zombie od Jima Jarmuscha.
Pierwsze informacje na temat produkcji pojawiły się już w lutym, natomiast aktualnie znamy datę premiery. 14 czerwca na ekranie pojawi się doskonała obsada, m.in. Bill Murray, Tilda Swinton, Adam Driver, Steve Buscemi czy Danny Glover.
Wątek fabularny utrzymywany jest w tajemnicy. Netflix ujawnił tytuły odcinków do nowego sezonu Chilling Adventures of Sabrina.
Premiera już 5 kwietnia i jak zapowiadają twórcy, kolejna część będzie straszniejsza, mroczniejsza i bardziej sexy.
Superbohaterski horror BrightBurn już 24 maja.
Za produkcję odpowiada James Gunn, a reżyserią zajął się David Yarovesky. Historia opiera się na wątku Supermana i odwraca go, tworząc złoczyńcę. Krótko mówiąc, chłopiec z innej planety zostaje przygarnięty przez ziemską rodzinę, ale zamiast wykorzystać swoje moce do czynienia dobra, zaczyna siać zło. W rolach głównych Elizabeth Banks, David Denman, Jackson Dunn.
W sieci dostępny jest plakat oraz wydłużony trailer filmu. Joe Begos zebrał ekipę do swojego nowego filmu.
V.F.W opisywany jest jako połączenie dzikiej bandy i Nocy żywych trupów, a legendy ekranu mające wystąpić to m.in. William Sadler, Fred Williamson, Martin Kove. Będzie to opowieść o weteranie wojennym, który wraz ze swoimi przyjaciółmi z frontu musi bronić lokalnej jednostki V.F.W przed dealerem narkotyków i jego bezlitosną armią punkowych mutantów.
Jak donosi serwis poopsheet.com, po przejęciu Foxa Disney rozpoczyna produkcję Aliena w bajkowym uniwersum. Fabuła pierwszej historii skupi się na wydarzeniach sprzed wersji filmowych Obcego i opowie o losach księżniczki, której poczynania i przygody doprowadziły ją do zostania królową ksenomorfów. To wszystko na dziś. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie w komentarzach znać, co myślicie. Czy będziecie tęsknić za braćmi Winchester i czy czekacie na zombie od Jarmusza? Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się mrocznie.